Cześć wszystkim, witajcie na kanale języka angielskiego Szkoły Językowej Virtua Lingua. Dziś przygotowaliśmy dla Was coś naprawdę przydatnego. Będziemy omawiać prepositions, czyli przyimki at, in i on. Te małe słówka potrafią sprawić dużo problemów, ale spokojnie. Dziś rozwiejemy wszelkie Wasze wątpliwości i pokażemy, jak ich poprawnie używać. Gotowi na dawkę praktycznej wiedzy? Zaczynamy. Prepositions. Przyjrzyjmy się e, im. At, in, on. E, powtarzajcie na głos e, wszystkie prepositions wraz z rzeczownikami. In mamy place and time zawsze. In countries and cities, w krajach i miastach. In France, in Paris. In rooms, in the kitchen, for example, in the living room. Buildings, in buildings, w budynkach. In a shop, in a museum. In closed spaces, w zamkniętych przestrzeniach. In a park, in a garden, in a car. No i odnośnie czasu, in, in months, w danych miesiącach. In February, w lutym, in June, w czerwcu. Seasons, pory roku. In winter, yes, in spring, na wiosnę. In winter, zimą. Years, w latach, konkretne daty. In twenty eleven, w dwa tysiące jedenastym. Times of day, w częściach dnia, w czasach związanych z dniem. In the morning, in the afternoon, in the evening. Uwaga, jeśli chodzi o noc, będzie at night, a nie in. Dalej mamy on. E, transport, środki transportu. On a bike, on a bus, on a train, on a plane, on a ship. Z wyjątkiem samochodu, bo mamy in a car. Um, a surface, czyli powierzchni, jakiejś powierzchni, jakie są powierzchnie. On the floor, na podłodze, on the table, na stole, on a shelf, na półce, on the balcony, na balkonie, on the roof, na dachu, on the wall, na ścianie. Dates, daty, e, czyli konkretny e, dzień i miesiąc, e, więc mamy e, on Tuesday, we wtorek, on New Year's Day, w Nowy Rok, on Valentine's Day, w walentynki. No i ostatni przyimek at, at school, at home, w domu, at work, w pracy, at university, na uniwersytecie, At the airport, na lotnisku, at the station, at a bus stop, na przystanku autobusowym, at a party, na imprezie, at the door, u drzwi. E, times, czyli określenie godzin, przed tym też stawiamy at, at six o'clock, o szóstej, at half past two, w pół do trzeciej, e, at quarter to eight or at seven forty-five, o siódmej czterdzieści pięć. Festival periods, czyli a, okresy świąteczne, at Christmas, w święta Bożego Narodzenia, at Easter, w święta Wielkiej Nocy, at night, w nocy, at the weekend. Okej, to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że lekcja pomogła Wam zrozumieć różnicę między at, in i on. Powtarzajcie ten film, powtarzajcie razem ze mną te wyrażenia na głos, aż nauczy, nauczycie się ich na pamięć. Jeśli macie jakieś pytania lub e, chcecie więcej takich lekcji, dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A jeśli chcecie rozwijać swoje umiejętności językowe jeszcze bardziej, to zapraszamy na naszą stronę virtualingua kropka p l, gdzie możecie zapisać się na darmową lekcję próbną z angielskiego lub innych języków. Do zobaczenia na następnej lekcji. Nauka języka nigdy nie była łatwiejsza. Cześć!